Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr powiedział do Jezusa: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Lecz wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Oto słowo Pańskie. Chrystus powołał apostołów, zaprosił, aby naśladowali Go całym swoim życiem i z powodu Chrystusa i z powodu Ewangelii zostawili swój dom, swój dobytek, swoich najbliższych, rodziny. Ale jak później zobaczymy w historii Kościoła, to doświadczenie Kościoła właśnie jest takie, że wszyscy stanowimy jedną rodzinę. I pomimo prześladowań, a może właśnie kiedy zaczynają się prześladowania, w ludziach jeszcze bardziej pojawia się poczucie bliskości, że ten człowiek w potrzebie jest moim bratem, moją siostrą, moją matką, moim dzieckiem. Chcę dzielić się z nim w tej biedzie, w tym prześladowaniu, w tym doświadczeniu wyznawania Jezusa Chrystusa i czytania tych samych słów Ewangelii. Chcemy dzielić się wspólną drogą do życia wiecznego. Bo Pan Jezus obiecuje, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, tak słyszymy od świętego Piotra, takie wezwanie. I w tym dzisiejszym czasie, żeby nasza wiara mogła się ostać, musimy dążyć do najwyższych celów, bo to jest czas próby. Czas, w którym wielu Nie mając mocnej wiary, mając tylko nikły płomyk poprzez różne wydarzenia ostatnich lat czy ostatnich dni, mogą ten płomyk utracić. Ale jeżeli ta osoba, która jeszcze wierzy w Boga, przyjdzie do wspólnoty i razem z innymi będzie powierzać się Bogu, będzie Go uwielbiać, będzie się nawracać, będzie porzucać dawny sposób myślenia, postępowania, nie będzie iść za pożądliwościami, ale za Słowem Bożym, za tym, co Bóg chce, to wtedy ten ogień wiary się jeszcze bardziej rozpali. Wtedy staniemy się uczniami Chrystusa, jak posłuszne dzieci, nie stosujące się do dawniejszych żądz, ale świadomi, że mamy być świętymi na wzór świętego Boga. Dzisiaj ten dzień, 1 marca, też patrzymy na naszych bohaterów narodowych, którzy przez wiele lat byli traktowani jako bandyci, jako naziści, faszyści. I chcemy dziękować Panu Bogu za tego, który tutaj na przykład jest pomnik naszej parafii, tu został aresztowany Witold Pilecki, rotmistrz Witold Pilecki. Chcemy dziękować też za tę, która zachowała się tak jak trzeba, za Inkę, za Danusię Siedzikównę. Chcemy dziękować za wielu, wielu, którzy oddawali życie za naszą niepodległość. Zauważmy, że obecnie wojska rosyjskie weszły na Ukrainę pod hasłem wyzwalania spod panowania bandytów, nazistów, faszystów. Te same hasła były już w 20 roku, kiedy tu zdarzył się cud nad Wisłą. Błogosławiony Michał Sopoćko był wtedy kapelanem wojskowym i organizował wśród mieszkańców Warszawy oddziały cywilów, którzy namierzali tak zwaną piątą kolumnę. Tych, którzy czekali z otwartymi ramionami na Sowietów. Chcieli oddać nasz skarb, naszą co dopiero odzyskaną ojczyznę z powrotem w niewolę sowiecką. Mało tym, błogosławiony Michał Sopoćko nie przypłacił życiem. Na szczęście przeżył, potem spotkał świętą siostrę Faustynę Kowalską, stał się jej spowiednikiem.
Chcemy dziękować Panu Bogu za tych świętych, niezłomnych kapłanów. Do nich również należy błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, ten, który również był oskarżany niesprawiedliwie, że sieje nienawiść, że to są seanse nienawiści, że jest jakimś tym, który nie pozwala wprowadzać naukowego, postępowego światopoglądu, szerzy jakiś zabobon. Dzisiaj chcemy Panu Bogu dziękować za tych, którzy nie poddali się ideologii. Chcemy też prosić Boga, aby nas przebudził do takiej świętości i odwagi, bo ze świętością zawsze jest związana odwaga, że bardziej zależy mi na życiu wiecznym niż tym doczesnym. W słowach błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki możemy odkryć tę modlitwę o męstwo, żeby modlić się o męstwo, cnotę męstwa, aby tylko jednej rzeczy się bać, niczego więcej. Czego? Że możemy zdradzić Chrystusa. Tej rzeczy powinniśmy się zbać. Jakże wielu tak lekkomyślnie wypisało się z Kościoła. Ileż to młodzieży nie chce w ogóle słyszeć o Bogu. Dzieci już po pierwszej Komunii Świętej przestają chodzić na lekcje religii. To jest dramat. Polska przoduje w świecie w ilości odejść od Chrystusa, od drogi w stronę zbawienia. Ale Pan Bóg ściga swoim miłosierdziem. Siostra Faustyna Kowalska zapisała w dzienniczku słowa Pana Jezusa, że ścigam swoim miłosierdziem. Ścigam poprzez swoje słowo, ale też poprzez różne katastrofy, wydarzenia, przez choroby, nawet przez wojnę. Ale jeżeli człowiek mimo wszystko nie chce tego przyjąć, nie nawraca się, to otrzymuje to, o co prosi. My tak często się możemy denerwować. Panie Boże, modliłem się o to, o to, o to i nie dostałem. A my tak do końca nie wiemy, co jest dla nas dobre. A może Pan Bóg przygotował coś dla nas, co przyczyni się do naszego zbawienia. Może przygotował krzyż, może nawet chorobę, cierpienie, po to, żebyśmy byli zbawieni.
A Pan Jezus powiedział, jeżeli nie chcesz być zbawiony, nie przyjmujesz, to dostaniesz nagrodę tutaj na ziemi, w niebie już nie otrzymasz. Pójdziesz do piekła, a tobie spełni się to, o co poprosisz. I to cię może na chwilę zadowoli, ale potem oddali z tej prawdziwej drogi. Dlatego chciejmy nie iść drogą na skróty, drogą naszych własnych pomysłów, ale drogą Chrystusa. Przez naśladowanie, przez to, żeby pójść za Nim tak, jak poszli apostołowie. Żeby też być gotowym na zostawieniem, oddanie dla Chrystusa i z powodu Ewangelii wśród prześladowań, oddanie nawet życia, czego przykładem są też i żołnierze niezłomni. Rotmistrz Pilecki napisał na ścianie, że zawsze tak chciałem żyć, abym, gdy będę umierał, żebym się nie smucił, ale żebym się cieszył. A przed śmiercią powiedział do swojej żony: kup naszym dzieciom książeczkę, która mi pomogła przetrwać Auschwitz. De Imitatione Christi, o naśladowaniu Chrystusa, Tomasza à Kempis. O naśladowaniu Chrystusa. Prośmy dzisiaj w tej Eucharystii, której staniemy pod krzyżem Chrystusa w tej godzinie Jego śmierci, godzinie miłosierdzia, której wypłynęła krew i woda. Prośmy, abyśmy zostali oczyszczeni i napełnieni mocą dodawania świadectwa prawdziwego, abyśmy rzeczywiście na wzór świętego Boga byli świętymi.